Kolejnym utworem, który chcielibyśmy zagrać, to jest walc a-moll, który jest też bardzo znaną melodią. Wręcz można by powiedzieć, że jest piosenką. I tak został ten utwór potraktowany, ponieważ do Fryderyka zgłaszali się różni poeci, albo poetki, albo panie, tak jak wspomniałaś, i koniecznie chciały napisać słowa do niektórych jego melodii, do niektórych jego utworów. Fryderyk się zgadzał, <laughs> czasami żałował, bo teksty były czasami dość trywialne, nazwijmy to, ale na szczęście melodie pozostały i zagramy teraz właśnie walc a-moll, op. 34. Jeśli Państwo macie ochotę zanucić tą melodię, to zapraszamy, bo melodia jest bardzo skoczna, nie, jaka
Wyrazista.
wyrazista.